Cześć, witajcie! W ostatnich dniach marka Kruger and Matz zaprezentowała swój najnowszy smartfon. W przeciwieństwie do dotychczasowych modeli, ten kosztuje no już tak wcale nie mało, bo dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i jest takim topowym produktem tej właśnie marki, jeśli chodzi o smartfony. Co urządzenie to oferuje? No jak się domyślacie, na pewno bardzo fajne parametry. Nazywa się oczywiście Live trzy. No i w środku mamy przede wszystkim pięciocalowy wyświetlacz I P S Full H D, Androida pięć zero Lollipop, co ważne, czystego. Mamy też Snapdragona sześćset piętnaście, dwa giga ramu, szesnaście giga pamięci wewnętrznej, aparat trzynaście mega, frontową kamerkę osiem mega, L T E, G P S, Dual SIM, co jest bardzo istotne, no i akumulator o pojemności trzy tysiące pięćdziesiąt miliamperogodzin. Pod względem parametrów technicznych, przynajmniej na papierze, prezentuje się genialnie. Ja przez najbliższe tygodnie sprawdzę, jak urządzenie radzi sobie w rzeczywistości. Jak widzicie, dostałam nówkę sztukę, więc pozwolę sobie ją odpakować na waszych oczach. Oczywiście to nie jest takie proste, jak za-, jakby się wydawało zazwyczaj. No i dostajemy się do środka opakowania. O, telefon otrzymałam w białej wersji kolorystycznej. Dzięki, Aniu. <laughs> Zastanawiałam się, w jakim kolorze do mnie przybędzie, bo jest jeszcze oczywiście wersja czarna. E, no ale tutaj chyba znają w Kruger and Matz moje upodobanie do białej elektroniki, więc ten telefon jest w wersji białej, jak możecie zobaczyć. E, no i co mamy w środku pudełka? Przede wszystkim wszelkiego rodzaju papierki. Mamy tutaj, e, reklamówkę marki, jakie mają jeszcze produkty, e, kartę gwarancyjną, jak się domyślam, jeszcze instrukcję obsługi w kilku językach. Jest ona dość gruba. Po polsku oczywiście też się tu znajduje, bo oczywiście musi. No proszę bardzo, mamy tutaj instrukcję po polsku. E, pozostała, pozostałe wyposażenie to jest oczywiście ładowarka. No i mamy kabel micro U S B służący do ładowania telefonu, ewentualnie do transmisji danych pomiędzy telefonem a, e, komputerem. Telefon oczywiście jest rozbieralny. Mm, szukam miejsca, w którym można by podważyć. Jest ono dość ciekawie zamaskowane, ale jest oczywiście, znajduje się w jednym z rogów telefonu. E, no i zdejmujemy pokrywę, dostajemy się do środka. A w środku mamy, e, akumulator, który niestety nie jest wymienialny, a szkoda, bo wygląda jakby był. Zwłaszcza że, e, zdejmowana klapka, mm, sugeruje, że faktycznie ten akumulator można wymienić. No ale niestety okazuje się, że nie. Jeśli chodzi o, mm, złącza, mamy tutaj, e, dwa osobne sloty kart micro SIM, jak się domyślam. To na pewno nie jest nano, bo te sloty są dość duże.
Nie jest to slot hybrydowy, czyli możemy korzystać w jednym momencie z dwóch kart SIM i z karty pamięci. Świetne rozwiązanie, jeśli chodzi o funkcjonalność. Włączymy sobie ten telefon, a przy okazji jeszcze zobaczymy, co mamy dookoła. Oczywiście klapkę trzeba odpowiednio domknąć we wszystkie strony. No i jest ok. Jeśli chodzi o przyciski, no to na prawej krawędzi mamy przyciski do regulacji głośności, włącznik. Na dole głośniki, z czego zapewne jeden jest głośnikiem, a drugi pod drugo, drugą maskownicą skrywa się mikrofon, to oczywiście sprawdzę. Mamy też port micro U S B. Lewa krawędź jest pusta i u góry mamy trzy i pół milimetrowy jack audio i widzieliście, że nie domknęłam jednej z klapek. Z tyłu logo marki Kruger and Matz, obiektyw aparatu trzynaście megapikseli, dioda doświetlająca. Z przodu natomiast mamy nad ekranem obiektyw kamerki przedniej, głośnik i czujnik natężenia światła. Pod ekranem natomiast mamy przyciski systemowe, wstecz, home i otwarte aplikacje, czyli tu jest wstecz, home i otwarte aplikacje. Szybka konfiguracja telefonu. Na razie nie będę tutaj nic konfigurować aż tak bardzo. Przechodzimy dalej. Mogę się nazywać kropka. No i tak jak mówiłam, mamy tutaj czystego Androida w wersji pięć zero dwa. Szybki rzut oka na ustawienia oczywiście nam to potwierdzi. Lollipop jak nic. E, czy otrzyma aktualizację do pięć jeden, a później do sześć zero? No trudno odpowiedzieć na to pytanie. Mam wielką nadzieję, że tak się stanie, aczkolwiek to jest pieśń przyszłości. E, tak prezentuje się Kruger and Matz Live trzy. Ja jestem naprawdę szalenie ciekawa, jak urządzenie to będzie się sobie radziło w trakcie testów i to takich zaawansowanych, podczas gdy ja naprawdę korzystam z telefonu dość intensywnie. No i za kilka tygodni przedstawię Wam wyniki tych testów. Ja jestem naprawdę bardzo zadowolona, że Kruger nie poszedł w większą przekątną, bo pięć cali idealnie leży w ręce. No a jeżeli macie jakieś pytania odnośnie Kruger and Matz Live trzy, ja oczywiście standardowo postaram się na nie odpowiedzieć. A tymczasem mam nadzieję, że zostawiam Was ze słoneczną pogodą i uśmiechem na ustach. Trzymajcie się, cześć!